Dzień dobry. Bardzo ciężkie spotkanie, zresztą takie przewidywaliśmy wszyscy, że spotkanie pomiędzy Piastem a krakowską Wisłą będzie przebiegało tak, jak mieliśmy okazję zobaczyć. Gra toczyła się w większości meczu w środku boiska, było dużo walki, zaciętości, bardzo dużo odbiorów, jak również trzeba przyznać, co się za tym też idzie i niecelnych, niedokładnych podań. Zarówno my, jak i zespół z Krakowa starał się uporządkować grę i zdawaliśmy sobie sprawę, że zespół, który strzeli tą pierwszą bramkę, będzie w sytuacji uprzywilejowanej. Tak się stało. Dążyliśmy do wyrównania, natomiast no, mieliśmy jedną klarowną sytuację w końcówce, gdzie po wrzutce Badie z tego fragmentu Ruben był bardzo blisko hura do strzelenia bramki, nie udało się. Gramy dalej, czeka nas bardzo ciężkie spotkania. Mm. Na ocenę, jak zobaczymy, ta szóstka zawodników, bo to jest bramkarz plus defensywny pomocnik plus czterech obrońców, to bądź są nowi piłkarze, bądź zawodnicy, których znamy, ale są na innych pozycjach, jak Mateusz Matras, więc żeby naprawdę ich ocenić, dajmy sobie parę meczy, bo myślę, że dzisiaj grając na tle tak dobrego zespołu jak Wisła, dwa celne strzały tylko da Wisła. Szkoda, bo ten mecz mógł też wyglądać inaczej, zdajemy sobie z tego sprawę. Dzisiaj bardziej mamy pretensje o grę ofensywną. Za mało stworzyliśmy sytuacji klarownych, za mało razy byliśmy pod bramką Miśkiewicza, żeby oczekiwać bramek, więc myślę, że tutaj bardziej akcentujemy, bardziej akcentujemy tą rzecz niż grę defensywną. Ale tak jak mówię, poczekajmy z oceną. Wie pan, to nie chodzi o błędy, bo to na analizę na pewno przyjdzie dogłębny czas. Dzisiaj patrzymy bardzo na gorąco i to, i, i to w perspektywie całego meczu. Tak jak powiedziałem, yy, na pewno brakowało nam yy, bardziej agresywnej gry z przodu, stwarzania sytuacji z tego, z tego, co chcieliśmy grać. Graliśmy dwójką napastników i bardzo liczyliśmy na dorzuty z boku. Jeżeli tego nie ma, to ciężko liczyć na sytuację, na, na bramki. I, i to gdzieś dzisiaj w tym naszym spotkaniu szwankowało. Musimy zrobić wszystko, żeby w meczu yy, sobotnim to poprawić. To jest pierwszy mecz. Zawsze te pierwsze mecze to jest gdzieś tam nie wiadomo, bo mecze kontrolne, sparingowe to nigdy jednak nie jest o stawkę. Jest inna adrenalina, testujemy parę wariantów, więc na pewno jest tak, jak pan powiedział. Liczyliśmy bardzo, że ten końcowy fragment będzie zdecydowanie należał do nas. I tak jak powiedziałem, stworzyliśmy sobie jedną sytuację, ryzykowaliśmy, bo bodajże Sarki wychodził w sytuacji sam na, sam na sam. I dążyliśmy do tego za wszelką cenę, żeby strzelić tą bramkę. Wpuściliśmy wszystkich zawodników z takimi inklinacjami ofensywnymi. Natomiast no, no nie udało się też. Dwójka Buno-Zagłowacki naprawdę dzisiaj zagrała bardzo solidnie i myślę, że to ta dwójka zdecydowała o tym, że nie udało nam się strzelić bramki. Dziękuję.